Cześć siemanko, ja jestem Bombastic, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy i mam MVP++ i zagramy sobie dzisiaj solóweczki, więc zapraszam już w grze. Okej, jesteśmy już w grze, więc dosyć długo czekałam. W ogóle ten odcinek będzie, więc tutaj będzie powycinane. Lol. Okej. O, nice, nice, lol. Jakby to był S, prawdziwy clutch. Jeden. <laughs> Nie wierzę w tego typka. <laughs> Lol? LOL? Dobra, zrobię TNT jumpa. Ha. No dosyć szybko ta gra. Dobra. LOL. S. Nice, good game. A więc widzowie, to było na tyle, no bo muszę to jeszcze zmontować, więc tak, a nie mam za dużo czasu. Bo do 18, a jest 17:12, więc trochę się namontuję, więc to było na tyle. Ja was żegnam. Pa!